Witam serdecznie, Aleksandra Florczak dla portalu real news kropka p l. Jesteśmy na gali Fame M M A dziesięć, ze mną Mateusz Haribo Gąsiewski, witaj.
Witam, ale oficjalnie to zapowiedziałaś nasz wywiad, naprawdę jestem pełen podziwu. W końcu ktoś przygotowany.
O, dziękuję Ci bardzo. Em, wiesz, dużo osób, e, zarzuca mi właśnie jednak brak czasami przygotowania, <laughs> więc jestem <laughs> zaskoczona Twoją opinią. Em, Mateusz, powiedz mi, em, jak Ty się, e, w ogóle, mm, odnalazłeś w oktagonie po raz pierwszy?
Jak się odnalazłem? Padła propozycja dwa i pół, trzy miesiące temu. <clears throat> Nie wiedziałem, czy to jest na żarty, czy na serio. Yy, I co? I tak po dwóch tygodniach stwierdziłem, że a, zacznę trenować, bo może coś, no i co? I, i podpisaliśmy kontrakt yy, na walkę z Amadeuszem. O, on troszeczkę był w szoku, że, że się zgodziłem. Yy, napisałem, że spoko. On napisał tak? A ja mówię, że no tak, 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 no i co? No i jestem. Niestety nie udało się wygrać, ale mam nadzieję, że się fajnie pokazałem. Dwa miesiące trenowałem. I co? I wasze zdrówko.
No słuchaj, pierwsza runda, e, była na pewno zaskoczeniem dla wielu, e, widzów i, e, osób, które, mm, kibicowały Amadeuszowi, e, i uważały, że, że pokonacie w pierwszej rundzie, będzie knockout, e, praktycznie od razu, a tutaj jednak, e, wytrwałeś i, i dotrwałeś do drugiej rundy. Mm, spodziewałeś się tego, że, że uda ci się tak, tak długo właśnie wytrwać?
Czy ja się spodziewałem? W sensie, mnie wiesz, to co ludzie mówili i tam jakieś tam zaczepki z jego strony też były, no wiadomo, musiał gdzieś tam na, psy, na psychice zagrać. To mnie to w ogóle nie ruszało. Ja wiedziałem, co robię, co mam zrobić. Niestety nie wszystko się udało. Miałem dobrych ludzi przy sobie, mam cały czas. Mo, moi, to jest też zasługa moich trenerów. Dwa miesiące do roboty chodziłem i po, po pracy jeszcze na treningi, więc te dwa miesiące ostatnie były dla mnie ciężkie. No i co? I mam nadzieję, że się wszystkim podobało. Tym, co mnie skreślali, no to, to wiadomo, no to może być zaskoczenie, ale że tak powiem, fajnie, że tu byłem <laughs> i w ogóle, więc, więc co? Jest ogólnie pozytywna energia, jestem zdrowy. Coś miałem z nogą, bo chyba trafiłem na łokieć, ale już jest coraz lepiej, więc wracam do domu cały i zdrowy, tak jak mama prosiła, żebym sobie krzywdy nie zrobił. Pozdrawiam z tej strony moją mamuśkę kochaną, która by za mnie życie oddała. I co? I, i tyle. I najważ-, najważniejsze, że mówię, wyszedłem cały i zdrowy. Amadeusz chodził przed, Przed moim wejściem chodził, podkręcał, mówił, uśmiechał się, mówi, idziesz na pewną śmierć. Yy, nie wiesz, co cię czeka przy wszystkich. On to potwierdzi, bo, bo tak było. <laughs> Tam gdzieś stoi. Yy, I co? Nie trafił mnie prawie ani razu w pierwszej rundzie. Yy, w drugiej, yy, w drugiej wydaje mi się, że miałem paliwo, paliwo jeszcze na drugą, drugą rundę spokojnie, jeszcze nie wiem jak z trzecią by było, ale obalił mnie, no była przewaga siły, czułem to yy, i co? I jest jak jest, no ale mam nadzieję, że się podobało wszystkim, że, że są mile zaskoczeni.
E, Myślę, że myślę,
Jak to, przepraszam, że przerwę jeszcze, to jest mój trzeci drink, także jak mi się język plącze, to przepraszam wszystkich.
Nie, jest w porządku, wszystko jest w porządku. Em, powiedz Mateusz, kto ci kibicował, kto był twoim największym wsparciem oprócz e, mamy, o której wspomniałeś, e, pewnie rodziny też, e, przyjaciele, dziewczyna?
E, tak, dziewczyna, dziewczyna kibicowała, e, miał być ogień, więc chociaż tą jedną rundę dałem ognia. E, mama, babcia, ciocia, no cała rodzinka i moja siostra i moi przyjaciele, którzy tutaj ze mną są, e, mocno kibicowali i mam nadzieję, że ich nie zawiodłem i co, i zdrówko.
Słuchaj, oglądałam twój e, sparring z Wojtkiem Golą e, i tam e, komentarze pod, e, pod e, tym filmem, który wrzucił Wojtek e, na swój kanał, były dosyć e, takie krytyczne w stosunku do ciebie, że wow, coś tam Amadeusz to, to rozwali go w piętnaście sekund, e, K O, coś tam, coś tam i tak dalej. A tutaj jednak piękne zaskoczenie, więc e, myślisz, że trochę hejterom utarłeś nosa?
I wrócę jeszcze raz do tego, że bardzo fajnie się przygotowywałaś do wywiadu i za to szanuję. Dziękuję. Moja odpowiedź brzmi, no tych, co nie wierzyli, to, no to fajnie, że zaskoczyłem. Tych, co trzymali za mnie kciuki i dobre słowo przed walką dali, no to bardzo dziękuję i za każdą cegiełkę, za każdy sparring, bo nieraz po głowie dostałem. Jeszcze nikt, nikt mi prądu nie odłączył, a nie dostawałem większe, myślę, w, pier- w pierdziele niż dzisiaj, to, to, to dziękuję za wszystko wszystkim.
A kto dzisiaj jest z tobą e, oprócz, e, widziałam, że Adam Zdrójkowski?
Adam Zdrójkowski jest niekoniecznie ode mnie, ale fajnie, że jest też, przyszedł przed walką, powiedział dobre słowo i, i jest w porządku.
Nie od ciebie? A dlaczego tak e, mówisz?
No bo wiesz co, bo ze mną mogły być tylko dwie osoby, no mamy czasy, jakie mamy, niestety, yy, więc jest moja siostra, yy, mój, mój przyjaciel, jeden, drugi i ty, i co, i Adam od kogoś innego, ale fajnie, że przyszedł, trzymał kciuki i może kiedyś będzie nam dane zawalczyć.
Z Adamem?
A cholera wie. <laughs>
Nie, i wy jesteście bardzo podobni w ogóle do siebie, dużo osób wam to mówi, prawda?
Troszkę wyższy jest, no ale myślę, że mogę mu ten, mogę mu nosa utrzeć <laughs> szwagrowi. <laughs>
Szwagrowi. Właśnie.
Musi wiedzieć, jaka jest hierarchia, nie?
No właśnie, dlatego się zapytałam, bo zdziwiłam się, że nie od ciebie i myślałam, że tutaj już jakieś właśnie coś się zmieniło i jednak nie, nie, nie jest Wiktoria z, z nim, ale rozumiem, że wszystko w porządku.
Tak, wszystko w porządku. Eee, mam jedno pytanko do ciebie.
Tak.
Może masz ochotę się napić? Ja jestem zdrowy, miałem badania na COVID, także jak, jeśli masz ochotę, jeśli ci zaschło w buzi, no to śmiało. <laughs>
E, nie, dziękuję ci bardzo, ale tutaj obok stoi...
Ja wypiję twoje zdrówko w takim razie.
Dziękuję ci bardzo. E, słuchaj, Amadeusz stoi obok, więc myślę, że możemy go zaprosić na wspólne wypicie tw- waszego zdrówka po afterku. Tylko musisz tylko zawołać, bo on cię mnie nie posłucha.
No ja już mu dałem szklankę, o, bo to ode mnie ta szklanka, szklaneczka tam.
Aha.
Obiecałem, ja słowa dotrzymuję. Jak skończy wywiad, to się możemy napić we trójkę.
<laughs> No dobra, rozważę tą opcję, rozważę. Um, no cześć, cześć, cześć ogólnie. <laughs> Spoko.
Smoła, Smoła, my się znamy na, normalnie, także to jest dobra mordzia i mam nadzieję, że go też tu zobaczymy, bo jestem ciekawy jego występu.
Aha, cześć, cześć. Ja też.
Zapraszam na trening. <laughs>
Mateusz, jeszcze do ciebie takie pytanie. Co tam się na ważeniu zdarzyło, że zaczepiłeś tak Amadeusza? Co tam się tak odpaliłeś? Co, to było zamierzone specjalnie? Coś chciałeś jakieś dymy podkręcić, porobić coś?
eee, jeśli chodzi o ważenie, to wiesz, to generalnie między naszą walką, e, tak jak mówiłaś, było dużo spekulacji, że o, Amadeusz, e, pięć walk już ma kontra debiutant. E, no i była jedna konferencja, druga konferencja, później był Cage. E, wiesz, nic tam się za, tak naprawdę nie działo, no i ja też szukałem, wiesz, jednak e, tej, tych emocji, żeby też trochę, trochę, wiesz, to podkręcić mimo wszystko, no bo jesteśmy tu po to, żeby robić show. Nie, nie wiem, czy go tam z klapka pocisnąłem, <laughs> muszę to sobie jeszcze raz odtworzyć i co, i tyle, wiesz, my nie mamy żadnego konfliktu. Wiem, że troszkę się w Warszawie zagubił, ale ja mu pokażę prawidłową drogę, także niech przyjdzie na nauki. <laughs>
Czyli e, będziecie teraz e, bardzo dobrymi znajomymi. Będziesz oprowadzał Amadeusza po, po warszawskich rewirach?
Nie, no dobrymi znajomymi to za dużo powiedziane, ja mam swoją pakę i się trzymam, wiesz, mi tam nikt jest do szczęścia niepotrzebny. Ja nie mam, wiesz, dzisiaj tyle, tyle fajnych słów miłych od ludzi dostałem, nie mam, przepraszam z góry ich za to, nie mam czasu na to wszystko odpowiedzieć, ale odpowiem na dniach każdemu, obiecuję. I, i co? I przyjaciółmi nie będziemy na pewno, możemy się jeszcze raz sprawdzić, jak będę troszkę dłużej trenował. Fajnie, że on się przyłożył do treningu, że, że nie olał mnie, nie jarał, nie pił, tak jak obiecał. I co? I lecimy tutaj! <laughs>
Tak, Amadeusz faktycznie e, tutaj e, jak do, nie- jak do innych walk e, zawsze e, lubił sobie imprezować, to tutaj jednak e, przygotowywał się do ciebie, więc jednak e, szacunek i respekt zapewne był. E,
Fajnie, że mnie nie zlekceważył. Gratuluję wygranej. I co? I widzimy się na parkiecie warszawskim.
A dzisiaj e, na afterze e, będziecie razem e, oprócz e, picia whisky co robić?
Znaczy nic nie będziemy już robić. Ja już z nim e, pionę zbiłem, e, napiłem się tak jak obiecałem. E, I co? Ja lecę w swoją stronę, on w swoją. E, i, i tyle.
A chciałbyś rewanżu z nim?
Mm. Jak będzie taka okazja, da, dacie mi troszkę więcej potrenować, to wiesz, ja jestem otwarty na propozycję.
A jakbyś miał e, wskazać potencjalnego rywala kolejnego dla ciebie, to byłby to?
Czaronykiel. <laughs> Właśnie walczy. Nie, żartuję, żartuję, z Czarem się nie będę bił.
O, faktycznie.
E, ja generalnie e, czuję, że powinienem troszkę jednak do, ten, do tej siedem zero zbić i tam, wiesz, mógłbym, mógłbym szukać e, szczęścia
A komu kibicujesz? Czarowi czy Dubielowi?
Czarowi. W sensie jednego i drugiego, wiesz, lubię, nie stoję po żadnej stronie, ale Czaro jest mniejszy i ja zawsze jest, wiesz, jednak stronę trzymam tych mniejszych. Poza tym Czaro jest debiutantem, tak jak ja. Marcin już miał swój, swój debiut wcześniej z Kacprem Błońskim, przegrał. Ale wiem, że trenuje też w bardzo dobrym klubie w Uniku. Ma, o właśnie, o, idzie ogniem piekielnym. Ale, ale, ale Czaro jest silny i, i, i tyle. <laughs> I mam nadzieję, że wygra to.
Czaro jest silny i tyle.
Niko, nikomu nie kibicuję, ale jakbym miał stawiać pieniądze, to na Czara.
Czekaj, Amadeusz jest, zawołaj go.
Amadi! <laughs> Nie!
Chodź, Amadeusz!
Na pozycję! Na pozycję!
<laughs> Zaraz e, tutaj wkroczy Amadeusz.
Kupi jak towar.
Eee...
Na pozycję! Na pozycję!
Adrian Polak. Co tu się dzieje?
<laughs>
Słuchajcie, chłopaki, co tu się dzieje?
Nie, bo ja przegrałem generalnie, bo Boxdel wczoraj mi nie dawał spać, chaosował.
Pijecie razem whisky.
Ja wychodzę na korytarz, mówię, ja wychodzę na korytarz, mówię, ej guys!
Pierdział tak głośno w nocy?
<laughs> Na pozycję, jak Marcin Najman.
Pozycja bojowa. Adrian Polak.
Co wy tam pijecie, Amadeusz?
Ej, Haribosik mi przyniósł drinka, ale widzę, że nie, nie tego, nie, e, nie żałowałeś mi tam dolewki.
Nie, nie żałowałem i ja się nie opierdalam w tańcu, a widzę, że tu kurwa jest, wiesz, musisz nadrobić.
No bo ja tu jestem, ja opijam zwycięstwo Adriana.
To, to zostaw.
Pozycja bojowa. Adrian Polak.
I fajnie, że Adrian wygrał, no ja mu kibicowałem.
Właśnie, e, właśnie, e, słuchaj, Amadeusz, bo przerwałeś wcześniej wywiad, e, miałeś dokończyć, e, mm, więc cię tutaj...
W szoku jestem, jestem w szoku. Jestem w szoku.
Tak?
No Polak go pierdolną na cymbał, a ten zasnął.
Ja byłem od początku za, za Poldorem, ja wiedziałem, że on wygra.
Wow! A ja... Widziałeś?
Tak.
Widziałeś go na treningach? Jak się prezentował?
Widziałem, trenowałem z nim. Silny jest, kurwa, jest naprawdę ciężko też spod niego wyjść yy, i na walkę z tobą, yy, szczerze, no.
A jaką miałeś taktykę tak z ciekawości?
Przez te dwa miesiące robiłem tylko z, yy, parter.
Kurwa. Ja wiem o tym. I całą, cały czas czekałem, aż mnie zaczniesz obalać.
Nie, ale nie.
I nie zacząłeś. O co chodzi?
Nie, nie, bo wiesz, Powiedziałem już w innym wywiadzie, że y, troszkę nasza sylwetka się różni.
Znaczy trochę więcej, trochę więcej ćwiczyłeś niż, niż dwa miesiące, ale nieważne.
Jesteś, jesteś naprawdę zdrówko, zdrówko, twojego trenera, tak. E, I, I co? I wiedziałem, że na pewno będziesz silniejszy i więc też nie chciałem tak, wiesz, wybiegać.
A ja... Ale jak ja jestem z Wawy, ty z Wawy, świat jest mały, ja wiedziałem, że ty to będziesz chciał zrobić.
I, ty jesteś z Ustki, ja jestem z Warszawy i Ustkę całą pozdrawiam.
A, ale teraz...
E, nie dostałem tam w pierdolu, jakby nie, żeby nie było. <laughs>
Naprawdę, przysięgam ci, że moi koledzy mówili, że, znaczy, nie, że ktoś, że od kogoś strzała, ale że, że była, ale była awantura jakaś.
Nie, nie, nie. Nie, on nikogo nie dostałem. Szczerze, ja powiem ci jak było.
No, powiedz.
Powiem ci było tak, że no, byłem na wakacjach, tak? W Ustce troszkę mi, wiesz, odpiąłem wrotki, yy, wyszedłem na miasto, yy, nieśmiertelność mi się włączyła, ktoś szedł, on mówi, a dawaj, dawaj, a patrzę zza krzaków pieciu wyskakuje, no to rzuciłem kitę i dzida, nie?
No, no.
No kurwa, nogi, no szybki, yy, szy w piłkę grałem na...
A, a, no, no, no to... A, no to, to tak było.
Yy...
To część z nich znałem.
Tak, no ale nie, nie było tak, w pierdolu nie dostałem od nikogo i jeszcze tam na pewno...
Okej. A słyszałem, że strzała dostałeś czy coś.
Nie, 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 nie.
Nie, nie.
Od nikogo strzału nie dostałem i na pewno jeszcze tam wrócę. Pozdrawiam Ustkę i Syrenkę.
Nie, ale to na łódce... Nie, nie martw się, tam nikt cię nie, by nie ganiał w życiu.
Ja się, ja się nie boję w ogóle.
W życiu, nie, w życiu, co ty?
<laughs>
Jak ty tam przyjedziesz, to wszyscy cię będą znali, dzięki mnie.
No chłopa- chłopaki sobie wy, wyjaśniają tutaj sytuację.
Na fejda. Razem zaczęliśmy pić, zobacz.
<laughs> O Jezu, spoko, spoko.
Twój? <laughs> No, przepraszam.
Żebyście tutaj nie wylali. E, po- powiedz Amadeusz, oglądałeś tą walkę e, Malczyńskiego i Polaka z bliska?
Ja wiedziałem, obstrany był już, przepraszam, że przerwę. Nie ujmując mu oczywiście, Dawid już widziałem, że był zestresowany i ja...
A jak byś oceniał tak z ciekawości trylogię Polaka ze mną?
O, właśnie. To jest, to jest moje pytanie do ciebie.
Jak będziesz trenował, to nie będę wstawał pomiędzy wami yy, i, i ten, i życzę, wiesz,
Ty, co, co ty myślisz?
Ale chodzi mi faworyt, kto byłby według ciebie?
wygranej temu, który, który będzie lepszy, tak?
Nie wiem.
Dziękuję, już powiedziałem w innym wywiadzie, dziękuję, że żeś mnie nie olał. Yy, trenowałeś, widziałem ciężko, też mnie podglądałeś, zboczeńcu.
<laughs> Trzeba.
I co? I, i <laughs> tak, yy, i co?
W prawo trzeba strzelać blisko.
I fajnie, że, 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 że mnie nie zlekceważyłeś i daliśmy fajną walkę.
No dokładnie, Amadeusz, ty tutaj jednak trenowałeś.
Znaczy, to nie było lekceważenie, tylko to musiałem się po prostu, nawet ja wrócić do zdrowia po tym wszystkim, co ja tam... Zresztą ty wiesz, jak ja płynąłem na Warszawie.
Tak, ale ja po, po, wiem, wiem jak płynąłeś, ale widziałem też ciebie dwa dni temu, jak wagę żeś robił.
Ale płynąłem na Warszawie, nie?
Ja szczerze zbijam do siedem zero i tam kurwa ich rozwalam. <laughs> Ja jestem mniejszy troszkę, w sensie na co dzień jestem mniejszy.
No, wierzyłbym w jego szansę.
Ja nie musiałem tak dużo zbijać, ja zbiłem wagę moją, ja zbiłem na treningach. Mi od razu pięć kilo zleciało, wiesz, na treningu, nie?
E, właśnie, Amadeusz, trylogia Polaka, chciałbyś e, zawalczyć?
Bardzo, jestem przekonany, że znokautowałbym go tym razem legalnie.
Do foty, do foty.
Pierwsza runda?
Nie, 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 nie. Co?
<laughs>
Nie, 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 pierwszy, nie, nie, nie będę zapowiadał, że pierwsza runda, bo, bo ja zawsze mówię pierwsza albo druga. Bo ja dużo badam w pierwszej i kończę w drugiej.
Tak, tak jak tutaj. Tak.
Naprawdę, tak było z Pol...
Pierdoli tam, kurwa. <laughs> Nieważne, pogadamy po, po, za kamerami. <laughs>
Słuchajcie, chłopaki, no to co? Bo
Ale w Polakiem też tak było, badałem go w pierwszej, żeby rzucić się w drugiej.
Nie no, Paul Doraf to podłączyłeś, no ale uważam, że progres zrobił w chuj, nie, nie ma co.
No, pewnie zrobił, ale ty.
Ma dobrych trenerów przede wszystkim, ty też masz, wiesz, yy...
No. Ale, a taktycznie co myślisz o mojej taktyce, że na walkę z tą, że dałem trochę się wystrzelać ci w pierwszej, nie?
ja mi, w sensie ja miałem siłę jeszcze, tylko jak ty mnie obaliłeś, a wiem, że zapasy robiłeś z, wiesz, dobrym trenerem, ja nie, wiesz, oczywiście ja też śledzę.
A, z dobrym trenerem, jednym z najlepszych w historii Polski. No, no, no.
<laughs> Nie tak bezczelnie jak ty.
też podglądasz?
<laughs> Tak, troszkę mniej bezczelnie, ale wiedziałem, no ciężko, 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 mnie, ciężko mi było wyjść spod ciebie, też nie będę oszukiwał, choć uważam, że jakbym się na górze znalazł, to bym wygrał.
Co ja normalnie, story dzień dzień.
<laughs> No ale nie wyszło.
No nie, nie wiadomo, co by było, no nie będę tutaj mówił, no.
Nie wiadomo co było, oczywiście, ale pierwsza runda fajna, naprawdę, dziękuję.
Super, chłopaki, że macie do siebie taki stosunek e, i em, gratuluję wam obojgu wygranej e, mentalnej.
No tak, po części też y, u ludzi wygrałeś dużo, bo widziałem komentarze.
Tak.
Chwalą cię.
Miło, dziękuję. Skreślali mnie wszyscy, ale ja się, ja zawsze głowa do góry. I powiedz teraz w wywiadzie, straszyłeś mnie, chodziłeś, kurwa, szpileczki wbijałeś.
Przed walką? Bezpośrednio przed walką, ta. Patrzyłem na ciebie, że...
Nie, ale, ale w pierwszej rundzie ani jednego ciosu nie, nie, nie ten, nie, nie poczułem. W sensie faj...
A ja w ogóle biłem w pierwszej rundzie ciosy? Ja nie jestem pewny. A, lewe może.
Jeszcze sobie to obejrzymy razem.
Tak, ja nie, nie wiem, jak to od boku wyglądało.
<laughs> A później, a później, a później zagramy w U F C turniej.
Teraz odpalicie.
Zapraszam.
Można, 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 jak najbardziej. Można teraz w ogóle czasami, jak jesteśmy w Wawie, coś potrenować razem, nie? Powymieniać się dość.
Chętnie.
No.
No, także chłopaki, e, gratuluję wam i e, rączka na uściśnięcie do kamery.
Kurde, i, i jak się pierwszy raz z nim spotkałem, mówię, ale ma małą łapę.
Tak? Ała, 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 ja tu kontuzję.
<laughs> Łapę, ale ma siłę, nie, przepraszam.
<laughs> Ja tu kontuzję.
<laughs> Nie, pa, patrz, ja i chyba cię w ten, nie?
No. Ja byłem nawet na...
Pa, widzisz, co się dzieje?
A, a co ty kopnąłeś?
No, na
A w co
O
łokieć chyba,
kopnąłeś?
wow.
na łokieć.
A, a, a no, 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 faktycznie, ty kopałeś.
Chciałem na, na, na żebro, chciałem, ale...
Kopałeś, no.
Ale adrenalina była taka, że nic nie czułem na walce. Teraz też już nic nie czuję, bo już się znieczuliłem sam.
Nie no, masz, no, faktycznie.
<laughs> Kroplówka wjechała. <laughs> Dobra, dziękujemy za wywiad.
Dziękuję wam bardzo, chłopaki. E, Amadeusz, jeszcze jakieś słówko na koniec?
Kurde, ale długo.
Powiem tak, widzowie, no, musicie śledzić, będzie się działo, a jestem pewny, że potem co pokazał Matek, też nie jest jego ostatnia waleczka. A kogo byś jebnął?
Kurwa wszystkich, tylko dajcie więcej czasu. <laughs>
Nie, ale masz kogoś z kim?
Szwagra podobno.
Pagram podobno.
Masz kogoś, z kim byś chciał zawalczyć?
Kogo mi dadzą, ja się, wiesz, przygotuję i tyle. I dam z siebie wszystko.
A kogo byś widział dla Mateusza?
Na Matka? No zależy, czy on by chciał w siedem siedem, czy w siedem zero. Czy w Kieczu.
Nie chcę z Rudym walczyć.
Z Patrykosem?
<laughs> Zje, i tak, i tak.
Z Gałą?
Nie, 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 z, Pat z Patrykosem nie chcę walczyć. Chyba że do siedem zero zbiję, to ja...
Nie, no gdzie z Patry... Gdzie z Patrykosem będziesz walczył?
<laughs> Myślę, że bym go łyknął, kurwa, szybko. <laughs>
Nie, weź kogoś innego, no co ty?
Nie no, chętni się znajdą sami.
<coughs> Znaczy chodzi... Ja go lubię, ja go lubię, ale chodzi mi, że, że ktoś popularniejszy powinien, taki mi się wydaje.
Ja też. <laughs> Dlatego się nie chcę bić. Dlatego się nie mówię, nie chcę bić.
Będzie zły na mnie potem, że powiedziałem, że ktoś popularniejszy. <laughs> Żartuję, Patrykos, nie bój się, no.
No, to tylko żarty, spokojnie.
Że chłopak też, chłopak też idzie przebojem i co, i debiut miał ostatnio i uważam, że się fajnie pokazał. No pierdol od pączka dostał.
O, z takim Rafoniksem cię zobaczył, z hejterem, coś takiego.
To była egzekucja. <laughs> Z ich strony.
Tak myślisz?
<laughs> Nie no, żartuję, nie? W siedem zero chciałbym, no mogę spróbować raz siedem zero.
Zszedłbyś do siedem zero?
Zszedłbym.
Czy ja wiem? Nie, byś był wykończ...
Ciężko by było, ale bym zszedł.
byś był kurwa chudy jak... Nie, chyba.
No.
Ja robiłem do naszej, do naszej walki tylko półtora kilo dwa, dwa rzucałem. Ja już cię dwa dni temu widziałem, jak żeś chodził, zmęczony.
Ja ledwo żywy, nie? No ja się nie... nie...
Nie, ale szacun, fajnie, że zrobiłeś wagę. No nie dał, nie dał mi zarobić.
A.
A właśnie, Amadeusz, jak ty, jak ty się czułeś? E, Ostatnio widziałam na story, że źle się czu...
No w dzień wagi to mnie widział, taki zielonkawy już byłem, no.
No.
Blady.
No.
Ale z, z wody po prostu też to wy- wyglądało, tak?
Nie, nie, ja dietą to wszystko zrobiłem, ale z kilogram z wody tylko. Ale ja nie ważę dużo. Ja dzisiaj ważyłem osiemdziesiąt jeden kilo. Nie, przepraszam, z rana osiemdziesiąt równe, osiemdziesiąt przecinek dwa e, w ubraniach, a dzisiaj, a później ważyłem osiemdziesiąt jeden.
No właśnie, tego byłem, tego byłem, tego byłem ciekawy właśnie, ile, wa ile ważyłeś na walce. Ja z, z, z siedemdziesiąt osiem może max. Max. To dzisiaj podjadłem o siedemnastej i jadłem ostatni posiłek.
Nie, nie. Ale czemu siedemdziesiąt osiem max, jak wczoraj ile miałeś na ważeniu?
Ile miałem?
Na ważeniu.
Miałem na ważeniu miałem siedemdziesiąt siedem sto chyba, albo siedemdziesiąt sześć coś. Ja miałem niedowagę.
A. Ja też, ja miałem siedemdziesiąt siedem przecinek dwa. No ale no, no mi doszły czte-, mi doszły od wczoraj trzy kilo, ale jak dzisiaj jeszcze jadłem, piłem, no to miałem osiemdziesiąt jeden.
Nie, no dobrze, dobrze, dobrze.
To nie tak dużo też, nie? cztery kilo.
Dobra, nie, przedu, nie, przed, nie przedłużam
Dobrze, fajnie, fajnie, gratuluję.
A nie przedłużamy, Eldo.
wam, nie przedłużam. E, trzymajcie się, dzięki, dzięki chłopaki.
Nara.